W obliczu tej okrutnej wojny, która pociągnęła cierpienie ludzi, cierpią też zwierzęta z Ukrainy. Przed bardzo trudnym zadaniem stanęli między innymi wolontariusze pragnący uratować zwierzęta. Zwróciliśmy się do uczniów, rodziców, pracowników Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Rychwale z prośbą o wsparcie wolontariuszy z Konińskiego Schroniska dla Bezdomnych Zwierząt, którzy pomagają na granicy uchodźcom i im zwierzętom. Udało nam się zebrać potrzebne rzeczy takie jak koce, miski, smycze, obroże, podkłady higieniczne, karmę.
Jesteśmy ze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Piotra Janaszka w Rychwale. Przywieźliśmy dary psom i kotom.
Super, dziękuję bardzo. W imieniu wszystkich czworonogów bardzo dziękujemy i wszystko się przyda. Dziękuję bardzo. Dzięki.